Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor, to jest odcinku z Don't Starve Shipwrecked. E, no tutaj ostatnio nam się już w końcu skończyła ta zła pora roku. I ja, jak mówiłem, właśnie sobie zrobiłem e, pomiędzy odcinkami zamek z piasku, który mam jego pozostałości i udało mi się zregenerować sanity na maksa. Więc teraz się przynajmniej tym nie musimy martwić. Jedynie teraz musimy trochę ogarnąć trochę sobie tak jedzenia. No i te surowce, co muszą nam wyrosnąć. Więc dobrze. Teraz mnie w ogóle... Tam nam chyba wyrosły, to bo właściwie trochę w tym widziałem ostatnio, chyba tego nie zebrałem, nie? W sumie nie pamiętam. E, zobaczymy, trzeba pochodzić, bo w sumie mam tylko mięso z potwora i to tak trochę słabo. Nie, tu jeszcze żyje to. Tak, bo z tym sobie jeszcze wybijaliśmy te właśnie, te smoki. Jeszcze tam trochę zostało, ale dobra. W sumie te ślimaczki można też zebrać. To ma ile? dziewięćdziesiąt dwa. Okej. Hmm. Jeszcze na przykład zer- zerknę, czy już to, ta trawa czasami nie wyrosła. Bo tak fajnie, bo że te patyki nie wyrosły, więc trochę wątpię, że trawa wyrosła. O nie, jednak jest. Mm, tak trawę mam w ekwipunku, więc spoko. No to zbieramy. No tak, trawa wyros- wyrosła cała. I to spoko. Tak właśnie, bo ogólnie w sumie te stanie przy e, tym zamku to w ogóle chyba cały dzień spędziłem e, na tym w ogóle, że... <laughs> Więc to, to, to trochę, trochę to trwało w ogóle to odnawianie tego sanity, ale spoko, że taki jeden e, zamek e, może starczyć na zregenerowanie sobie całego sanity. Tam nawet jeszcze trochę zostało wtedy, więc spoko. No tylko jednak trzeba tam stać e, przy tym, nie? Przez jakiś czas. Dobra, ale mamy trawę, będzie spoko. Takie mięso z potwora tu jakieś tam jest. Drewna też by się przydało trochę zdobyć, bo jednak nam, nas czeka trochę dużo tego odbudowania obozu. Ach, to mi zabierze sanity w ogóle, jak nie mam tego gotowanego. Hmm, trochę słabo, bo mam czterdzieści głodu tylko. Ja, trzeba za chwilę sobie pójść po te wodorosty czy coś, albo chociaż te ziemniaki. Jakie ziemniaki? E, te, te ślimaki <laughs> e, przygotować. I będzie spoko. Tylko właśnie w sumie to, e, nie, nie wiem czy... Hmm, bo chyba patyki by nam się bardziej przydały, tak, bo do garnek chyba są potrzebne nam patyki. Ale tu też mamy patyk. Chyba to właśnie patyki, właśnie, mi się wydaje, że jak teraz to to wszystko wyrasta. Tak, nawet na moich oczach tutaj trawa wyrosła, spoko. Dobra, czyli już teraz będziemy mieli w miarę tych surowców. Sprawa tych patyków to nie ma aż tyle co tej trawy, bo nie ma żadnego biomu, żeby tylko patyki były na nim, ale... Ale tutaj troszkę tego jest. Raczej na garnek starczy. To właśnie byśmy może od razu już garnek sobie machnęli. Eee, no i od razu sobie już zrobimy pulpety, nie? Żeby już nie jeść tak pojedynczych tych różnych e, rzeczy. Tak, tu mamy... Potrzebuję razem sześciu patyków tylko.
Eee, tam są bardziej. Ale to nie wyrosło. Tak, bo tak mają tak różnie <laughs> z tym wyrastaniem. Tam teoretycznie coś jeszcze jest. To właśnie na tej wyspie jest masę patyków w sumie. Tam by było najlepiej pozbierać. Tylko właśnie teraz to bym chciał chociaż, żeby na garnek było, no i potem sobie jakoś poradzimy, bo wtedy jak będziemy mieli garnek, to będzie spoko z jedzeniem. Potem się jeszcze ogarnie łódkę. Właśnie do tej łódki, czego ja potrzebowałem? Mm. A liny. Dobra, to liny teraz przecież też mamy, a właśnie, bo na to potrzebowałem trawy. To tak, to mamy już trawę na to, żeby mieć e, linę i ogólnie łódkę. I kurde, muszę wracać, bo jeszcze zaraz się noc zrobi, a już moja postać tak dość wolno biega. O, jest ten. Jest nasza ulubiona meduza. Ale to spoko, właśnie teraz świecimy. Więc tak się zrobi noc, to nie będzie źle. To ja bym sobie podpłynął sobie tak dookoła yy, i te wodorosty zebrał, jeżeli są. Ale nie, no, spoko, mamy trochę jeszcze tych meduz. To, to można też trochę pojeść, zanim ogarniemy ten garnek. Nie mogę tego. Mhm. No, nie tak. Jedz. To zalewa nas. Mm. No, i bardzo fajnie. Tylko nie wiem, ile to światło wytrzymuje. Ale raczej się do obozu uda dopłynąć. Nie, ale strasznie wo- wolno się płynie, jak nie jest się w pełni, jak ma nie jest w pełni najedzona, jeszcze ten, jeszcze to jest tylko tratwa bez żadnego żagla, nic. Kurde, słabo. O Jezus! Zapomniałem, że tu jeszcze są te mechaniczne jakieś, które nie dobiłem. Dobra, wejdźmy może na ląd. W razie czego teraz stać teraz już na pochodnie, nie? Tak, już mamy patyki. Dobra, szybko. Nie no, to światło się dość utrzymuje. Gdzie jest ten, to moje ognisko? O, tutaj. No. Mm, a te ślimaki w sumie też sobie przygotuję i zjem. Jednego patyka brakuje. Może u nas jakieś patyki zostały. O, tu na górze są niby. Jest niby ten, ten sadzonka. To może wyrosło. Mm, tak, wyrosło, spoko. To mamy już sześć.
Eee, no to robimy garnek. No. No już coraz lepiej, za niedługo to się ogarnie ten obóz. Tylko trzeba na, na pewno zbierać bardzo dużo drewna, żebym ee, wszystkie skrzynki zrobił na nowo, bo tych skrzynek dość sporo miałem. Zniszcz to. Ja tu nie chcę mieć piasku. Naprawdę przez te kamienie nie mogę tego tu położyć. O. No spoko, mogę jednocześnie otworzyć sobie garnek i ten... O kurde, tam się zaraz zepsuje. Ach. Dobra, trudno. I tak mamy tego miejsca z potwora jeszcze trochę. To może zróbmy od razu tę łódkę. Mm. Albo... Dobra, nie. Najpierw popłynę sobie po te... po jedzenie, bo trochę już tak mało, mało głodu mam. I się zaraz zrobi łódkę, żagiel. Będziemy mogli płynąć już tak po więcej e, patyków jeszcze. Co w ogóle te przekładnie? Co to zabiło? Chyba że meteory w ogóle postrzelały w sumie te mechaniczne też. W sumie możliwe. Te meteory to w ogóle wszędzie strzelały. Hm. O Jezu. Nie, to nie jest, że tam zostało mi kilka mechanicznych, to one nowe przyszły. O to aż tylu to na pewno nie zostawiłem. Mm. Trochę wyglądało, jakby one w siebie strzelały zamiast we mnie. Ale dobra, to w sumie jak się tak rusza, to trochę trudno, żeby one we mnie trafiły. Nie, no nie próbują za bardzo we mnie, one są jakieś głupie. Ale dobra, trudno. W sumie dobrze, że, <laughs> że mi nie trafiają. O Jezu, ale się wolno tym płynie. Tak, bo już mam teraz czterdzieści głodu, to już chyba najwolniej jak się da w ogóle tą postacią. O Jesus. No ale tu w ogóle trzeba będzie zrobić takie, że ta, ta tratwa jakoś tutaj zostaje przy tych mm, wodorostach i to będzie taka tratwa, którą będziemy wodorosty zbierać w sumie. Będziemy sobie wsiadać i e, zbierać wodorosty. Bo w sumie nie ma sensu, że moją łódką, którą tam płynę w różne strony, to żeby specjalnie obkrążać całą wyspę, tylko po to, żeby wodorosty zebrać, nie? To by się tak zostawiło to taką łódkę i będzie spoko. Dobra, zbieramy. No i coś trzeba oczywiście tę plantację powiększyć, bo mam tylko pięć w sumie wodorostów, no to to nam starcza na tylko w sumie, no prawie dwa pulpety, no brakuje jeszcze jednego wodorosta, żeby były dwie porcje pulpetów. Więc to trzeba też rozszerzyć i trzeba w ogóle też zrobić naszą, od nowa naszą tą jagódek farmę i, i patyków, bo w sumie ta jagódek była malutka, ale patyków to była taka spora. Tam w ogóle mogę, tam chyba ponad stak zbierało się tego, tych patyków za jednym razem, więc tego mi jest chyba najbardziej szkoda, że mi zniszczyło się to. Mm, dobra. No to niech się zamieni w zgniliznę. Trudno. W sumie zgnilizna też się przyda.
Okej, to teraz się zajmijmy łódką. Mm, trzy liny i sześć tych. O kurde, to ja nie mam tego. Drewna aż tyle. Nie, chyba muszę jeszcze iść nazbierać e, drewna. Dobrze, jesteśmy najedzeni, to ja idę jeszcze pozbierać. Tylko może nie z tymi wszystkimi rzeczami, bo to mi jest niepotrzebne. Tylko że, kurde, zaraz tam tą łódkę. Ale nie, w sumie ja tu mam tratwę jeszcze jedną. E, no. Nazbieramy drewna, będziemy mieli łódkę. Żagiel jeszcze trzeba będzie też ogarnąć. E, to albo skóra węża, albo ten. To w sumie ze skóry węża zrobimy, bo to będzie nam łatwiej. Bo trawę już mamy, a skórę węża też tam chyba coś tam mam. Nie no, dzisiaj się może już jakoś tak w miarę sensownie odbudujemy. No, odbudowę całego obozu trochę jeszcze zostanie, ale... Co najważniejsze są w sumie głównie skrzynki i tam Alchemy Engine jeszcze postawić na nowo. No, będzie dobrze. Jak już teraz nie mam jakichś tam... Nie, nie dzieje się nic takiego, żeby mogło mnie zabić, to to już teraz będzie spoko. Dobrze, ogólnie trochę tutaj nazbierałem tego drewna, ale teraz słyszę, że idą psy. Więc wracam. Tak w ogóle tutaj przenocowałem, w sumie tam stawiłem sobie ognisko. No udało mi się zebrać półtorej staka. Byłoby troszkę więcej, ale małpa mi w ogóle jeszcze tam się w pewnym momencie już przyczepiła i podkradała. No a teraz jeszcze te psy. Kurde, słabo. Tych pułapek tam za dużo nie mam, to jest najgorsze. Czy on się tutaj właśnie zrespił na moich oczach? O mygy. No tu jest jeszcze, to w sensie ile ich jest? Mamy na razie trzy. Mm. No to pułapki chyba zresetowałem, nie? Tak, pułapki mamy zresetowane. No to mamy tylko ich pięć, a... Mhm. Jezu, w ogóle te pułapki już się poniszczyły. Nie, pułapkami też się musimy zająć, to dość szybko, bo te psy będą teraz coraz częściej przychodzić. Hmm. W ogóle nie mam włóczni, żeby się z niej bić. Tak, bo ten miecz mi się z nią zepsuł. Nie może mi tu coś pomóc? Dobra, próbujemy zabić się maczetą. Dobra, spadamy stąd. Coś tam zabiłem. Ale kurde, one, ta reszta to ma dość sporo życia jeszcze. No siekierą to bez sensu w ogóle się bić. Dwa patyki trzeba by było mieć. Nie.
Może te, może te smoki mi pomogą. Zresztą tam większość już wybiłem, ale... Tam na dole na pewno jakiś był. Trochę wątpię, prędzej będzie po prostu się przyłączy i będzie chciał mnie jeszcze zabić. E, razem z nimi. Mm. Że jeden się zgubił, teoretycznie. No i gdzie ten smok? Nie ma. Na nic mi nie stoi, bo teraz nie mam w ogóle patyków. Mm. To się pies znalazł, zajebiście. Mm. Świetnie po prostu. Dobra. O! Nie no, mamy to. Tylko trzeba się teraz znowu zregenerować. O! W sumie zabijaj mi te. Ja tylko, że on nie potrafi ich tak dogonić. To się dogania ich, ale ta animacja jego bicia to trwa tyle, że ten, że oni już, że te kraby zdążą uciec. Ale dobra, zabite. osiemdziesiąt H P zostało. Tam jeszcze jest! To ich przyszło więcej jednak. To w ogóle ich z sześć już przyszło. A ja bym go zostawił, że tak sobie gonił tego kraba, ale tak na jedno to się boję. Dobra. O, Jesus. O, ale zabił jakiegoś kraba. Chyba że to był ten, ten smok, bo w niego trochę bardziej wierzę, że on by coś potrafił zabić. Ale dobra. To teraz zrobimy jedzenie. Ale nie wiem, czy mi starczy tyle tych... To raczej, raczej tyle drewna mi nie starczy na całą łódkę. Bo tam było sześć desek. Ale w sumie może? Chyba, chyba starczy. Dobra, najpierw zróbmy sobie jedzenie. Mhm. I ogarnijmy tę łódkę. Dobra, sześć desek. To tam na górze w sumie deski jakieś były z tej łódki, co się rozwaliła, nie? To pójdźmy tam, albo w sumie, dobra, dawać to jedzenie najpierw. Yy, I pójdziemy tam zobaczyć, w sensie zebrać ten, te deski. Chyba że to już zbierałem, ale chyba nie, bo to chyba zostało, nie? No przynajmniej jedna jest. Ale to podpłyńmy tą tratwą. No i muszelki, ale muszelek mamy tyle, że nie chce mi się zbierać tych. No jedna deska zawsze coś nie no, powinna nam starczyć tego. Tak, bo a po cztery to idzie. Okej, dobra. Eee, robimy. No będzie, no spokojnie. Mhm. Trzy liny. Dobra, to tu mamy jakąś, a tu mamy jedną linę, spoko. To jeszcze dwie. No z trawą teraz już problemu raczej nie będzie. E, nie. Mm. I dziesięć muszelek. Te muszelki to gdzieś tutaj trochę niżej położyłem. Tak. To mamy nową łódkę.
Mm. Żagiel by się przydał. Właśnie też jak te drzewa tam ścinałem, to właśnie trochę nawet wypadło mi trzy, wypadły mi trzy skóry z węża, więc w sumie teraz jeszcze tam musimy dorobić te dwie liny i też będzie od razu na żagiel. No i pięknie. To już jesteśmy gotowi gdzieś popłynąć dalej. I ple- właśnie plecak! Ja potrzebuję plecaka. Aha, patyki. Spoko, to plecak się zrobi, jak już popłyniemy e, dokładnie na mm, tę wyspę i tu pozbieramy masę patyków. No, dobra. To jeszcze teraz co trzeba do Alchemy Engine? Dwa, cztery deski jeszcze. No to na to już tam nie starczy. Co to była zbroja? To była taka, co nam zostało? Tak trzy procent. No to się kiedyś spali. Albo się zrobi muszelkową z tego. Też chyba, że to chwilę jak się robiło muszelkową zbroję. A nie, muszelkową się nie robiło z drewnianej, tylko po prostu się robiło z, tam z muszelek i... Okej. Chyba w tym, w Hamlecie była jakaś taka zbroja, co się robiło z drewnianej. Dobra, mniejsza. Mm. Wziąłbym jeszcze sobie tę czapeczkę na tą wyprawę. No może nie osiemnaście procent, ale jest jakaś taka lepsza, to ma osiemdziesiąt trzy, a tu jest siedemdziesiąt cztery. No to weźmy te, co ma najwięcej wytrzymałości. No i sobie popłyniemy patyki, jak się zrobi dzień. Dobrze, mamy kolejny dzień, to płyniemy po patyki. Dobrze, niech będzie gdzieś tu ta łódka. W sumie tych mechanicznych to by się jeszcze przydało y, zabić, ale w sumie one to jakiś tam mega problemem nie są. W sumie i tak za bardzo mnie zranić nie mogą. No hello. Tylko i tak trzeba będzie ich kiedyś sprzątnąć, bo to tak w miarę szybko, yy, bo ich będzie potem coraz więcej nam się pojawiało po prostu, nie? To jest taki najgorszy problem z nimi. Bo tak to one właśnie w ogóle problemu jakoś tam nie sprawiają. One są dużo łatwiejsze niż te zwykłe, zwykłe Don't Starve'a. Mm. Tak gdzie ta wyspa? To jest tutaj, jest, jest ta wyspa. Ja nie wiem, czy w ogóle sobie tak przenosić te patyki, bo w sumie i tak mamy w miarę wszędzie blisko tych surowców, tak w sumie. Na pewno chcę posadzić las od nowa tam u nas. Już mam dziewiętnaście w sumie tych szyszek. To już całkiem spoko. A właśnie, miałem założyć tę czapeczkę. W sumie nie wiem, czy ona wpływa na prędkość, czy nie. Nie, chyba nie. Już nie wiem w sumie, co ona robi. Ale możemy nosić sobie. <laughs> Nie zaszkodzi.
No, to już jesteśmy. Tylko właśnie trzeba pamiętać, że tu były te e, wysokie ptaki. Właśnie mi się przydało też kiedyś im nowe jajeczko zabrać i ten, i wyhodować też. Bo niestety Tadek zginął już tam <laughs> dość dawno, więc by się przydało jakąś kolejną próbę podjąć. Właśnie tu też by trzeba było odkryć tę wyspę. Właśnie to jest ołtarz, nie? Tak. Ja go aktywowałem w sumie, czy nie? Bo nie jestem pewien. Jeżeli go aktywowałem, to mam jeszcze jakieś szanse na przetrwanie. Znaczy w sumie jak go nie aktywowałem, to go teraz w sumie aktywuję. I tam by się przydało dać, wiecie, jakieś takie podstawowe surowce, jakąś właśnie łódkę też tam postawić. I w razie gdybym zginął, to, to tam bym mógł się odrodzić i potem jeszcze wrócić w miarę do obozu, nie? Tak by trzeba było ogarnąć, bo jak tam nic nie zrobię, to nawet odrodzenie się tym ołtarza nam nic nie da, bo po prostu zginę na tamtej wyspie, będzie miał jak się z niej wydostać, nie? To się wydaje taka nawet spoko, że ma w miarę rzeczy jakieś możliwe. Ale i tak tam trzeba jakoś przy-, przygotować teraz na odrodzenie, bo to już nie ma tak, że ołtarz na tej samej wyspie, co mam obóz. I w sumie jeżeli tam ten ołtarz nie zależy w sumie, czy on jest aktywny, czy nie, to i tak na razie nie mam jak się odrodzić w sumie, nie? Bo tam zginiemy, więc trzeba ogarnąć e, szansę, żeby w ogóle, e, że mógł no, odrodzić się normalnie, jak zginę jeszcze tutaj, nie? Ale aktualnie to właśnie jak zginiemy, to zginiemy. To są też pszczoły. Trawy tu jest dużo. W sumie też trochę jeszcze dozbieram tej trawy. Traw, z trawą to tu w ogóle nie ma problemu, bo tu jest masę trawy nawet na tej plaży, e, tam na tym, tym ziemniaczanym biomie to też w sumie jest masę trawy, no to z patykami jest dużo gorzej. Tylko tutaj patyków też jest nawet dość sporo, ale to jednak ta trawa to jest dosłownie wszędzie. I to w ogóle nie, chyba te patyki... Nie, bo chyba już zebrałem to, czy to jeszcze nie wyrosło? Ja już nie wiem, co zebrałem, co nie. Hello. Mm. No kamieni nie potrzebuję. Złoto raczej też tak mam w obozie. Ach, tu są jeszcze patyki. Mm. Ja tu nic nie robię. Jeszcze wam jajka nie ukradnę. Jeszcze. O tak, właśnie, bo to po dwadzieścia aż daje. No zostaw mnie. Ale musimy już wracać, bo prędkość znowu... Ej, kurde, on w ogóle... <laughs> Jestem tak wolny, że on mnie nie chce zostawić. O, dobra. I tu się uleczymy.
Nie no, to wracamy chyba. Żebym zerknął, czy ten ołtarz jest aktywny, ale... Ale nie, ja po prostu sobie wrócę się najeść. Mhm. No dobrze, to mamy trochę patyków. Jednak to dalej nie jest jakoś mega dużo. E, ale zawsze coś. Trawy to mamy też dość sporo. Trawy to właśnie możemy sobie bardzo łatwo nazbierać. No jakoś to będzie. W sumie z drzewami też jakieś tam, jakiegoś tam problemu nie mamy, bo mm, tu mamy ich jednak dużo. I właśnie w sumie chyba już teraz jak wrócę też posadzę ten las. Tam z dziewiętnastu szyk to jednak tych drzew aż tak dużo nie ma, ale już będzie przynajmniej rosnął tak powoli. Kupę też bym sobie pozbierał. Claw. To się jeszcze u nich tu jest też trawa, jakby się chciało. Nie no, tej trawy to jest dużo. Hmm. No szkoda, że ta wyspa nie ma jakoś tak pośrodku jakiegoś takiego miejsca do przepłynięcia, to, to muszę ją teraz obkrążać zawsze. W sumie bym wziął jeszcze, bo chyba tych tu trochę nie pozbierałem, tych wodorostów, to bym wziął, żeby od razu było na dwie porcje pulpetów. Bo tak na tej jednej to właśnie trochę popłynąłem i, i już e, znowu głodny jestem. No, tak surowych to też w ogóle zabiera dziesięć sanity. Mhm. No już wieczór jest. Jeszcze jeden by się przydał. O, dobra. To, to szybko zbierzemy. I wracamy. Bo tylko dziewiętnaście głodu mi zostało. No będzie dobrze. Jeśli się zrobię jeszcze jagódek, trzeba na pewno zrobić farmę właśnie jeszcze i poszerzyć farmę wodorostu, bo to jedzenie nam się tak bardzo przyda. A patyki, trawy to można sobie nawet tam właśnie płynąć do tych wysp sąsiednich i zbierać. Gdzie ja jestem? Naprawdę wysiadłem sobie tutaj. Jestem geniuszem. O Jezu. Jakby ja tą łódką i tak płynąłem szybciej niż chodzę po lądzie. I kurde, zaraz noc będzie. A ja nie chcę być pochodni. Że przynajmniej mnie teraz na nią stać, jak już mam patyki. To przynajmniej czego zawsze można zrobić te pochodnie, ale dobra. Raczej tak, tu teraz klikamy tylko i zapalimy sobie. Tak już tak na ostatnią chwilę. Eee, no i ja chcę tutaj kolejne pulpety sobie porobić.
No i już jest coraz lepiej. Chyba dalej z obozu za dużo nie ma, jest tylko lodówka i garnek, ale to jest w sumie dla nas takie najważniejsze. Eee, no, bo tak to zostało jeszcze tylko zrobienie Alchemy Engine, no i na pewno muszę nazbierać dużo drewna. Ja nie wiem, czy czasami po prostu poza odcinkiem nie nazbieram tego drewna. Eee, I jak będziemy już mieli drewno, to w sumie to już wszystko odbuduję zupełnie praktycznie tutaj właśnie, bo trzeba, najważniejsze to, żebyśmy mieli dużo skrzynek po prostu. Eee, chcę trochę więcej tutaj. Jak będziemy już mieli skrzynki, to może te wszystkie rzeczy pochować. Eee, Alchemy Engine to też jest proste do zrobienia. No i obóz będzie odbudowany. Ale dobrze, w tym momencie już sobie jednak skończymy. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.